Chcemy ten? Pomóc chłopakom, bo goni ich policja szybko.
Możemy.
No ja klamy nie mam.
No. To dzwoń się. Poddaj się, poddaj się, poddaj się.
Techniczny, autostrada czy?
Jeden śpi?
A, no to dobra.
Nie, to... Macie jakąś furę w garażu?
No ja mam.
Tak.
To weźcie drugą furę i jedziemy w miasto, pizgamy jakiś tych, pizgamy zakładniorów. I tego, i tego, tego. Byśmy jakiś kurwa dach, tak gdzie możemy wejść, a policja, no nie wiem, no nie zeskoczy z drugiego, nie? To jak coś to po prostu ten, kontakt radiowy i tyle.
Czekaj, ja się przysiądę.
To ja nie mam radia. Jakie macie radio?
250.
Dobra, to ja jedę na mechanikę.
Policja goni naszych zjebków z Rambo, bo Rambo pewnie zaczął drzeć pizdę.
Dobra, to.
Co?
Pomagamy im?
Ej, chcemy ten? Pomóc chłopakom, bo goni ich policja szybko.
Możemy.
No ja klamy nie
No.
To dzwoń, dzwoń, do to kurwa.
mam.
To najwyżej będziesz pitował.
Tylko limit, nie?
A ile możemy?
No dziesiątka.
Pięć, dziesiątka może być, a nas jest pięciu.
A to luźno, luźno, chuj.
Dobra.
No to ogarnie ten.
Jedź, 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 jedź.
Jak coś to będę dawał info, teraz jedziemy w miasto. Są, widzę ich.
Co tam?
Co mamy?
Wiem, widzimy, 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 jesteśmy koło was, chill.
Czekamy na was, pitują ich ostro.
Ale są po lewej, w sensie tam
Spoko, jesteśmy!
Dobra, walimy ich.
lewą autostradą.
Powiedz im, niech, czekaj. Powiedz im, żeby pojechali na ten, na techniczny, niech na techniczny.
Strony mola czy...
Technicznie, techniczny.
Techniczny, techniczny.
Dzwoń do niego, dzwoń do niego. Mów, powiedz im, żeby pojechał na ten techniczny, debil.
Kurwa, z czym oni uciekają? <laughs>
No kurwa, amatora.
Dzwonię. Zajmij się, kurwa.
Dobra, cofnij, chuj, cofnijcie się na techniczny, jedziemy z nimi.
Stroną od strony mola czy gdzie?
Techniczny, jedźcie techniczny, jedźcie techniczny.
I niech wysiądą, niech wysiądą, niech wysiądą.
Techniczny i wysiadajcie.
A my ich najebiemy, jedźcie technicznie tam, gdzie przed chwilą furę braliście.
Jedźcie techniczny, wysiądźcie, a my ich najebiemy.
Czy oni kurwa w góry wjeżdżają tym gównem?
Właśnie, nie wiem, trzeba jechać dosyć blisko, jak ich spitują, to trzeba...
Nie wiem, czy oni spitować nie chcą. No.
No, trzeba uważać.
Macie energole, czy podać komuś?
Ta, mam.
Nie mam, nie mam, daj, daj, daj.
Pitują ich, pitują ich.
Pitują ich.
Cofaj.
Dobra, no spokojnie, my jesteśmy z nimi.
Albo czekaj.
Daj mi energo szybko.
Dobra, będziemy się bić.
Dawaj, dawaj.
Pitowali ich autostrada.
Bijemy się autostrada.
Który chce energola, to ci dam jeszcze.
Gdzie?
Jeden pipi.
Poddaj się, poddaj się, poddaj się!
Techniczny, autostrada czy?
Jeden śpi. Śpi drugi.
Jeszcze jeden w góry. Krzak. Docisk góra.
Bije się.
Pomagam plecy.
Leży, leży, leży.
Nice, wszyscy. Wszyscy down chyba.
Zbierzcie ich, zbierzcie ich pod ciężar. Jeszcze jeden, jeszcze jeden!
Nie, kadet!
Kurwa. Przejebany jestem na... A ja będę leżał, potrzebuję help, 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 help.
A gdzie to jest dokładnie? Ale tym się mam jechać.
Any unit in the central area, an officer requires immediate assistance. All available units respond.
Śpi, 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 śpi.
Oła.
Kurwa, tragicznie się czuję.
To jest ta lewa autostrada. Molo?
Leży, leży czwarty, leży czwarty, wszyscy.
Dobra, nice, nice. On wzywał pomoc, on wzywał pomoc.
Autostrada, jak się jedzie w stronę Sandy.
No, halo, pytam się, halo.
Jedź, jedź, jak się jedzie nie, z miasta w stronę Paleto.
Więzienie, więzienie, więzienie mu powiedz, obok
Ale
Więzienie, obok więzienia
więzienia.
no...
po prostu.
A, no to niezła lewa autostrada.
No bo oni pojechali kurwa kompletnie w inną stronę teraz. Kto jeszcze stoi ze mną?
Ja.
To dawaj, dawaj tych, dawaj naszych to leży do Manharta. Policjanta trzeba zgarnąć.
No ja policję tutaj zbieram, ja nie wiem, gdzie jest nasz.
Jednego mam, jednego mam, jednego mam.
Bo jeszcze jeden nasz tu chyba leży. No na Sandy.
Ta, no.
Bo się przyda.
Kurwa, ja pierdolę. Ty jesteś w tym? W policyjnym, czy jesteś...
No już trzech nas w Manharcie.
Dobra, dobra, a dobra, jedziemy na wachę.
Policyjcy nikogo nie ma.
Weź mi coś tam.
To.
Zaraz pójdziemy sprawdzić bank, to powiedz mi, że podjechali na zakładników. Żeby w trójkę, będziemy mieli od razu trójkę tak z buta. Najwyżej im sypniemy, kurwa. Dobra, najwyżej jedną klamkę im rzucimy na działanie. Jak staną na ten. A potem zobaczymy co dalej.
Nie wiem, weź tym Pietruchom zobacz, co tu kurwa jest, jeżeli
Co tak
Ale no ja nie...
możesz.
Co to kurwa jest?
napierdala, ty?
To jakiś kurwa czołg chyba.
To jest...
Nie mam drona, kurwa, bo jestem biedny.
No to chujowo.
Co tak kurwa długo?
Dobry.
Wchodzi pan do środka.
No ale negocjacje.
No okej, rozumiem.
No ja negocjatorem, nie?
Dobra, dobra.
No.
Okej, co tutaj się dzieje, panowie? Ten Alan Johnson ma taki 177 kadet.
No napad, no. Napad, napad, no.
Ilu jest napastników i zakładników? Zakładnikom wszystko się jest w porządku?
Jak najbardziej, no. Tam jest jak widać syn z tatą, to trzymamy ich jak najbardziej, bo to w końcu dziecko, zero takiego stresu na dziecku, także na spokojnie, napojeni, najedzeni.
Mogę wszystko o nich usłyszeć?
Jak najbardziej, może nie ma problemu.
To zapraszam tutaj.
Podchodzi się dopytać zakładników, jak się czują, jak coś.
Zakładnicy, wszystko jest w porządku?
Bez lipy.
Ej, nas jest pięciu napastników czy czterech?
Że jest dobrze.
170 do SV.
No, nie wiem szczerze.
Dwóch, trzy, czterech, ta, no.
Potwierdzona
Ja, ty,
Czwór chyba.
90.
no czterech, no.
Ta.
Zakładników wszystko jest w porządku. Przychodzę do ilości, do żądań. Jeszcze raz, ilu was tutaj jest?
Z tych napastników czwórka, zakładników jest czwórka.
Jeszcze raz, 4-4 jest was?
4, 4, 4, jak najbardziej, no.
Jest czterech zakładników, czterech. Okej, panowie, macie już przyklepany wolny odjazd i kulturkę. W ramach tej częściowej dobrej negocjacji może wypuścicie tych już dwóch zakładników. Wtedy.
Dobra, dobra, no. Wypuścimy, bo mam nadzieję, że się dojdziemy tutaj do normalnych tych.
Mhm. Dojdziemy do porozumienia.
Weźcie, wypuśćcie dwóch tych szarych bluzach za te wolny odjazd i kulturę na drodze.
Wychodzi dwóch zakładników aktualnie w szarych bluzach. Potrzebna jest osoba do przeszukania ich.
I z ostatnimi dwójką wejdziemy.
No, wychodzicie.
Weźcie tych szarych, wypuśćcie.
ND.
Już wychodzą.
Zapraszam do...
Idiota.
On ma 6 lat.
Dobra, to co, jak tam ten?
Dobra, 30 sekund możecie wychodzić.
Dobra, 30 sekund i możemy wychodzić.
Chcesz, przeszukaj mnie, dam ci klamkę.
To my we czterech będziemy na Kajo, tak? W telewizji.
Chyba tak, no zaraz się dowiem od tego, od...
Przeszukaj mnie.
no.
No dobra.
Dobra, lecimy, chodźcie.
Klamkę.
Dobra.
Zakładnik do mnie.
A, no to dobra.
Zakładnik do mnie.
Czuję się, jakbym znowu miał 18.
Ktoś potrzebuje KNRG?
Ja.
Nie, nie, jedna jednostka, przecież to jest kurwa taki free, że to jest chuj.
No ja.
Goni nas, nie?
Bo mogę dać, jak ktoś chce.
O kurwa, zjebałem, przegapiłem zakręt, niedobrze.
To daj mi. 1, 2, 2.
Komu?
112. 122.
Masz piąteczkę.
Dzięki.
2, 2, 6, 3.
263 też, tak?
No, z dwa możesz dać.
A ja takie pytanie, mogę tak skakać z takich właśnie wyskoków? O kurwa!
O kurwa.
No, żeś skoczył prawie.
Jakich? <laughs>
No takich na tym moście, co był na prawo.
Nie wiem.
Aż takich dużych nie raczej.
Znaczy takie jak uważasz, że legit, co nie?
W sensie jakbyś
Tak bardziej realnie trochę.
O kurwa, no to chuj.
miał wyższe zawieszenie, to wtedy.
Nie, to jest lipa.
Coś to jest tragiczne.
I chcemy coś zaryzykować? Dawno to nie robiłem. Ale możemy spróbować.
Nie wiem.
Szczerze uciekniesz im jeżdżąc w sumie to.
No wiem.
W sumie to oni się wypierdolą, nie?
No tak. No i chyba, że ten się
Prawie, kurwa.
O, o.
wypierdoli. Ała.
Żółty na O,
Au. A.
Kurwa, blisko było.
kurwa.
Ła.
Dobra, on jest solo.
Ale tylko jednego na plecach mamy.
Dwóch.
Dobra, chuj, gubię ich normalnie, jebać się.
Dwóch jeszcze, dobra.
Ale dwóch ich jest już.
A, na luzie. Halo, co jest? Halo, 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 halo.
O.
Uważaj.
O, halo, słuchać, halo, czy nie?
Zakręt.
Ja pierdolę, jebane telefony.
Jakby co, to jedna osoba może dojechać, nie?
Halo.
Wiesz.
W sumie tak.
No, my już spierdalamy aktualnie.
Dobra, się wyjebali.
Czterech, tak?
Ta, ta, ta.
Spierdalaj, spierdalaj.
Halo.
Kurwa
Kurwa mać.
O kurwa.
mać, tak to jest, jak się skupiam, kurwa, na telefonie.
O, żeś kurwa lotnie.
O.
Ała, ała.
Halo.
Auć.
Jedź, jedź, mamy pomarańczowy silnik.
Auć.
Dobra.
Halo.
Skręcaj gdzieś.
No już, już uciekliśmy, mów.
Was jest czterech, tak?
Tak, no, plus to ty,
Dobra, idzie.
Gdzie jesteście, to dojadę?
plus ty. Dam ci GPS-a.
No dobra.